Cześć, jestem VapoManiak i w dzisiejszym filmie chciałbym opowiedzieć Wam, jak pielęgnować waporyzatory z drewna. Jak wiecie lub nie, jestem dużym fanem waporyzatorów z drewna, to są przykłady niektórych z nich tutaj mam przed sobą. No i w dzisiejszym filmie chciałbym Wam opowiedzieć, jak je dokładnie czyścić, tak żeby je wyczyścić i żeby o to drewno dbać, ale żeby nie zrobić im krzywdy, bo to jest trochę inne niż w przypadku waporyzatorów elektronicznych, to działa trochę inaczej. Dobra, to co? Lecimy. Ok, mam tutaj przed sobą kilka waporyzatorów z drewna. StickyBrick Original, Dreamwood DLX V2, to jest Milana, a to jest Nona Wong XLS. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować to czyszczenie na przykładzie Sticky Bricka. On jest tutaj największy z tego grona, więc to będzie chyba też najwygodniejsze. No i pierwsza uwaga jest taka, że jeśli chodzi o waporyzatory drewniane, to czyścić możecie alkoholem izopropylowym, czyli tym, co jest najlepszym środkiem do czyszczenia waporyzatorów. Możecie nim czyścić tylko i wyłącznie elementy szklane, czyli na przykład ustnik, wlot płomienia, ale oczywiście już uszczelki nie. Uszczelki nie lubią się z alkoholem izopropylowym. Czyli jeszcze raz, alkohol izopropylowy tylko do szkła. Do uszczelek już nie, a tym bardziej już nie do drewna, dlatego że drewno bardzo się nie lubi z alkoholem izopropylowym. Dobra, więc pierwsze co musicie zrobić, to musicie zacząć od wyczyszczenia takiego, że tak powiem, mechanicznego wszystkich zabrudzeń, które widzicie. Do tego najlepiej jest użyć na przykład jakiegoś wyciora i po prostu dokładnie całą komorę wyczyścić ze wszystkich pyłków, paproszków, wszystkiego co się tam zebrało. Na pewno tego trochę się uda Wam w ten sposób wydobyć. A możecie czyścić je również komorę, jeśli jest bardzo brudna, patyczkami takimi zwykłymi kosmetycznymi, zwilżonymi w wodzie, ale tylko w wodzie i w niedużej ilości i później trzeba to zostawić, żeby sobie wyschło. Natomiast jeśli chodzi o samą pielęgnację drewna, no bo tutaj wiadomo, komorę wyczyścicie, sitko możecie jeszcze wyjąć ze środka, możecie je również odmoczyć w alkoholu izopropylowym. Komorę dokładnie możecie sobie wyczyścić całą wyciorkiem, ewentualnie patyczkami z wodą, jeśli jest brudna. Natomiast samo drewno, no to jest coś, czego absolutnie nie możecie czyścić alkoholem izopropylowym, ponieważ doprowadzicie do uszkodzenia tego drewna.
No i tutaj potrzebne są środki do czyszczenia, które dostarczają Wam producenci waporyzatorów, z tego prostego względu, że one są, wiemy, że są bezpieczne. Są też takie środki, które na przykład mogą być ok do czyszczenia drewna, ale to będzie ok, jeśli będziecie czyścili swoje, nie wiem, meble ogrodowe, ale już niekoniecznie waporyzator. To musi być środek, który będzie też bezpieczny. To jest StickyBrick Butter, środek, który dostarcza StickyBrick Labs, producent tego waporyzatora. Ale mam tutaj też wosk do drewna od Dreamwoodów, w sumie jeszcze go nie używałem. Mam też tutaj Dynawax, czyli środek taki do czyszczenia waporyzatorów drewnianych Dynavapu. To jest taki jakiś rodzaj wazelinki po prostu. Dobra. Natomiast chciałem wam pokazać, jak czyścić drewno przy pomocy tych właśnie środków specjalistycznych, ponieważ to w większości przypadków wygląda podobnie. Możemy zacząć na tym kawałku, bo on jest największy i najlepiej to będzie widać. Dobra, otworzyłem teraz StickyBrick Butter i wezmę sobie niewielką jego ilość na płatek kosmetyczny i następnie to rozprowadzamy. Oj, magnes, <laughs> zadziałały magnesy. I następnie to rozprowadzamy po całej powierzchni drewna. Ważne, żeby tego nie dawać za dużo, no ale zobaczcie, jaka jest różnica. To od razu nabiera koloru. No i takie środki nie tylko sprawiają, że waporyzator lepiej wygląda, ale też chronią go na dłuższą metę. Czyli po prostu zabezpieczają to drewno przed działaniem różnych niekorzystnych czynników. No a przy okazji, jak widać, mimo że czyściłem go w miarę regularnie takimi normalnymi metodami, to dopiero w ten sposób schodzą niektóre zabezpieczenia, zanieczyszczenia. No, więc to musicie sobie wyczyścić. Tak jak mówiłem, nie dajecie tego zbyt dużo, tylko trochę, a następnie takie elementy muszą sobie dokładnie, dokładnie wyschnąć. A ważne, żebyście pamiętali, że to będzie dość tłuste, więc jeśli rozkładacie to w jakichś miejscach do schnięcia, no to ważne, żebyście sobie zostawili jakiś ręcznik papierowy pod spodem, a na przykład, żeby nie zatłuścić tego, czego byście zatłuścić nie chcieli, tak jak ja teraz swoje podkładki. No i tak przechodzicie przez wszystkie elementy takiego waporyzatora. Akurat StickyBrick Original jest dość spory, więc tutaj jest, że tak powiem, co czyścić. No, natomiast jak widzicie, nie jest to skomplikowane, nie jest to trudne. Też te środki, poza tym, że one są tłuste, nie są one w żaden sposób żrące, ani nie są rozpuszczalnikami jak alkohol izopropylowy, więc też nie musicie się obawiać o zniszczenie sobie dłoni, co najwyżej je lekko natłuścicie. No i zobaczycie, że ten waporyzator po takim zabiegu będzie wyglądał zupełnie, zupełnie inaczej. Na plus oczywiście.
Tak, no i później, kiedy to już sobie wyschnie, można go przetrzeć jakąś szmatką suchą, jeszcze go tak lekko wypolerować i w zasadzie to jest cała filozofia. Czyli najważniejsze co do zapamiętania, drewno tylko środkami do drewna, w żadnym wypadku alkoholem izopropylowym. A szkło, jeśli są szklane elementy, to możecie oczywiście odmoczyć je w alkoholu, to jest najlepsza metoda ich czyszczenia. A natomiast drewno nigdy, nigdy w kontakcie z alkoholem, no bo to po prostu szkoda, szkoda takich waporyzatorów. One są zbyt piękne, te drewniane waporyzatory, żeby je uszkodzić przy pomocy alkoholu izopropylowego. Jak widzicie, jest to kwestia paru minut, żeby taki waporyzator sobie natrzeć takim środkiem konserwującym. Nie było to w żadnym wypadku dużo roboty. Zużyłem dwa waciki, no i właściwie sprawa jest skończona. Słuchajcie, jeśli chodzi o czyszczenie waporyzatorów z drewna, to wydaje mi się, że byłoby to na tyle. Wszystko chyba już wiecie. Jeśli jakieś wątpliwości u Was jeszcze pozostaną, to pamiętajcie, że możecie zadawać pytania w komentarzach. Będzie mi bardzo miło na wszystkie odpowiedzieć. I co? Chyba z mojej strony tyle. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, żeby polubić to wideo, jeśli się Wam podobało, i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!